To nie był weekend łatwych decyzji, jednakże czasem trzeba w biznesie takie podejmować. No i moi drodzy, co tu dużo gadać, postanowiłem zamknąć mój sklep. Siemano klockowe świry, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Nim połowa z was tutaj stwierdzi, że to na pewno jest clickbait, a druga zacznie zaraz ronić łzy, że zamykam swój sklep, to już pragnę poinformować, że w sensie jakby to nie jest oczywiście clickbait, tak, zamykam swój sklep, ale jest to łagodniejsze niż myślicie i nawet dla mnie dobre, ale po kolei. Moi drodzy, tu mam klucze do swojej firmy i właśnie idę teraz, udaje się oficjalnie zamknąć swój sklep. Chodźcie. Lecimy wraz z kluczem, moi drodzy, i cyk. Zamknięte na amen. Dlaczego?
Dlaczego?
Zadacie mi teraz pytanie, dlaczego, tak jak ja zapytam teraz słońce, dlaczego zachodzi, jak już miałem dobrze ustawione światło na siebie, a pewnie teraz jest na filmie ciężko, no ale takie warunki są na polu. Dlaczego zamykam sklep? Uściślimy. Nie zamykam przystani klocków. Zamykam swój sklep. To miejsce to fizyczne miejsce dla fizycznych klientów. Dlaczego zamykam to miejsce? Zapytacie?
Przez klientów.
Moi drodzy, od początku prowadzenia swojego biznesu stałem w takim trochę rozkroku. Oczywiście sprzedaż internetowa, tamta też z tych półek to była moja główna działalność zestawów, ale gdzieś tutaj kupowałem nawet takie pojemniki, coraz bardziej nawet szykowałem miejsce. Niedługo tu miała powstać kolejna, tam miała powstać kolejna i tak dalej. Tu miałem powiększać, tu miała jeszcze powstać. No i tak stałem w rozkroku. Co jakiś czas u mnie klienci się pojawiają, no i stąd dobierają sobie oczywiście elementy, jakich tam potrzebują. Jednakże co tu dużo gadać, ja moją pracę bardzo lubię za jednak taką niezależność, że to nie jest taka sztywna praca od 8 do 16. Oczywiście czasem jest od 8 do 20, bo na przykład w czwartki, gdy wystawiam elementy używane i jest tego naprawdę dużo, to tej pracy też jest no po prostu od groma, ale są też dni, jak na przykład, nie wiem, jakiś poniedziałek czy piątek, że jadę sobie w góry i wtedy w ogóle mnie nie ma. Niesamowicie cenię sobie to w swojej pracy, że mam taką niezależność, że teraz siedzę, za 10 minut wyjdzie takie słońce, że hej, stwierdzam, że super pogoda, a po południu ma padać, biorę sobie swoje pieski i idę na spacer. Innymi słowy, bardzo, ale to bardzo cenię sobie niezależność, jaką ta praca mi daje i godziny, w jakich chcę pracować. Jeżeli prowadzę sklep stacjonarny, niestety dość mocno mnie to do tego sklepu przywiązuje, że wiecie, no wypadałoby tu po prostu być, tak? Niejednokrotnie już ktoś do mnie pisał, że jechał do mnie skądś, czy przyszedł do mnie i po prostu sklep był zamknięty. Była tak jak mówię, ładna pogoda, sobie wyszedłem. Jednocześnie zapytacie mnie, albo powiecie mi, że jakiś jestem nienormalny, przecież to sklep normalnie trzeba być otwartym, klienci przychodzą. Tylko widzicie, ja klientów mam dwóch miesięcznie, może trzech, jak mam mega dobry okres, czyli wakacje, to może 10 miesięcznie? Innymi słowy, siedzę tutaj, Bardzo dużo czasu, a klientów praktycznie nie ma. Poza tym, jeżeli przychodzą, to po prostu burzą mi <laughs> mój plan, co tutaj dużo gadać, mój jakby grafik i tak dalej, mojego życia, mojego działania, bo często też, wiecie, no, chcecie chwilę pogadać, chcecie coś gdzieś tam podowiadywać się biznesowo i tak dalej, w efekcie czego czasem trwa nawet godzinę i więcej, a zakupy po prostu nie są jakby też tego warte, ale odcinając się całkowicie od tego, najbardziej zależy mi na mojej niezależności tutaj, żebym nie musiał być przywiązany, żebym musiał robić co chcę, bo po prostu siedzenie dla mnie tutaj jest dla mnie stricte nieopłacalne. W związku z tym, tak, ja już zazwyczaj wam mówiłem, że jeżeli chcecie przyjechać do przystani, ostrzegajcie wcześniej mailowo, bym był na pewno. Jednakże powiedzmy 80% tego czasu byłem, ale mogliście mieć te 20%, kiedy mnie nie będzie, no to teraz jakby nie macie w ogóle gwarantu, że będę, więc w ogóle nie piszcie, nie piszcie w ogóle. Bo tak jak mówię, no kurczę, tutaj ja mam co robić, spójrzcie na te miksy, które są tutaj też ułożone. To nie jest tak, że się nudzę i bazuję na sprzedaży tego, absolutnie nie. No ale to też nie jest ostateczne, o co chodziło, bo moglibyście stwierdzić, że to jest taki pikuś. Nie tylko fizyczny sklep zamykam. Można by właściwie powiedzieć, że zamykam połowę swojej firmy, ale znów wiąże się to poniekąd z zyskiem. Widzicie bowiem, biznes klockowy ma to do siebie, że można by powiedzieć, że nie tylko jest dość młody, ale też to, że jakby nie ma, wiecie, oficjalnych książek, nie ma oficjalnych poradników. Oczywiście są pewne kanały, jak chociażby mój, czy dealer kloca na YouTubie, które gdzieś tam wam jakieś tajemnice zdradzają, czy pokazują mniej więcej, jak to się robi, ale dalej nie ma ogólnego poradnika, jak tu wejść w klockowy biznes, z tego żyć i mieć się świetnie. W związku z tym ja też tak, wiecie, próbowałem trochę po omacku, trochę gdzieś tam cały czas się docieram i tak dalej, ale dobra, do brzegu albo do kloca, bo jesteśmy na kanale klockowym w końcu, moi drodzy. Jak zamykam połowę firmy? Mianowicie, w sensie poza tym zamknąłem się stacjonarnie, to w dniu dzisiejszym zamykam też mojego Bricklinka. Dlaczego zapytacie, moi drodzy?
Dlaczego?
Otóż niedawno był taki film, w którym tłumaczyłem, dlaczego olewam Bricklinka. Warto go też obejrzeć. Ale już wam teraz tłumaczę. Tak jak mówię, wchodząc w biznes, co w ogóle ciekawe, ja od samego Bricklinka chciałem zaczynać i właściwie na samym Bricklinku bazować. Jednakże szybko okazało się, że dużo bardziej opłacalny jest dla mnie Allegro. W wielkim jednakże skrócie, a chodźcie tam. Byście też mieli obraz. Tak naprawdę ja posiadam mniej niż 20 tysięcy elementów tutaj na Bricklinku. Oczywiście nie jest to mało, ale absolutnie nie jest też dużo. Jest wiele sklepów znacznie większych ode mnie, chociażby Bricks Pirate. Patryk tutaj ma świetny sklep, ponad 220 czy 230 tysięcy klocków. W związku z tym wiadomo, że gdy ktoś klocków potrzebuje, zdecydowanie idzie do tego większego sklepu. Wiąże się to z tym, że ja mam powiedzmy 2, 3, w dobrym miesiącu 4 zamówienia na Bricklinku.
I ostatnio wam o tym tłumaczyłem, że generalnie działa to u mnie tak, że kupuję zestaw, wyciągam z niego figurki, zazwyczaj figurki już mi dany zestaw zwracają, a klocuszki sobie leżą, no i super, niech sobie leżą. Z czasem to jedno, dwa zamówienie na miesiąc się sprzedaje, no i jakby mam z tego stricte czysty hajs do łapy, bo figurki w miarę szybko idą, a to niech sobie leży. Kiedyś się sprzeda, to super, będę miał z tego hajs, super. Dodatkowy gratisowy poniekąd hajs, świetnie, ale no właśnie, bo można by tutaj zapytać poetkę Beatę Kozidrak, czy warto, czy nie warto? Mocno w... Moi drodzy, no bo chodzi generalnie o to, że wiecie, 20 tysięcy klocków to nie jest dużo. Pewnie, możecie mnie teraz spytać, Klockozaur, czemu w takim razie nie zainwestujesz kilku tysięcy, sam nie zrobisz sobie 200 tysięcy elementów i sam nie będziesz jak Patryk czy Dealer Kloc, którzy mają pełno zamówień i żyją z tego Bricklinka. Ano kiedyś już to tłumaczyłem, ale pozwolę sobie powtórzyć. Po pierwsze, mnie Bricklink nudzi. Po drugie, gdybym miał tak rozhulanego Bricklinka, by żyć z Bricklinka, niestety nie mógłbym prowadzić sprzedaży miksów. A dla mnie zdecydowanie to miksy są życiem. To jest to, co mnie kręci, to jest to, co mnie jara. W związku z tym od dawna stałem w takim rozkroku, że 85% mojego biznesu to były miksy, a 15% to był powiedzmy Bricklink. Dzisiaj jednakże stwierdziłem, że nie. Idę 100% w miksy. Chociaż to też trochę źle powiedziane, bo możecie teraz zapytać, że to jak to? To nowości znikną ze sklepu? Znikną z Allegro?
Dlaczego?
Właśnie otóż nie. I jak na ironię, przez rezygnację z Bricklinka tych nowości będzie jeszcze więcej. Stwierdziłem, że trochę zmieniam swój model sprzedaży, a mianowicie. No bo teraz, tak jak mówię, kupowałem sobie zestaw nowy, brałem, wyciągałem figurki, figurki na Allegro, figurki zwracają zestaw, a elementy partautowałem i po prostu rozkładałem po półkach. Dziś będę czynił dokładnie to samo do połowy, czyli wyciągam figurki, figurki lecą mi wszystkie tutaj, ale zestaw nie będzie przeze mnie partautowany. Zestaw będzie przeze mnie wystawiany jako cały zestaw, tylko bez figurek i na przykład wiecie, tam bez gadżetów typu miecze i tak dalej. Sama konstrukcja, same klocki. Prowadzi się to do tego, że oczywiście mój zarobek będzie dużo mniejszy, bo powiedzmy teraz, wiecie, partautowanie zestawu dawało mi dwukrotność zestawu. Tymczasem figurki powiedzmy ze zestawu za 100 zł mi zwrócą 100 zł, czy nawet 90 być może, a sam zestaw plus jakieś tam gadżety, miecze i tak dalej, nie wiem, na nim zarobię może 30-40. I no nie jest to zbyt dużo, to fakt. Natomiast wiecie, teraz, no mówię, kupując ten zestaw, ok, w teorii ja dubluję jego wartość. Jednakże tak jak mówię, patrząc sobie mniej więcej na zeszły rok, gdzie tych zamówień miałem średnio 2-3 miesięcznie, ja zarobiłem pi razy drzwi koło 1500 zł z tych elementów z Bricklinka. I ja cały czas mam ich 20 tysięcy, oczywiście super. I one też gdzieś tam pójdą na Allegro, to też swoją drogą, także to się nie zmarnuje. Jednakże fakt faktem jest taki, że wiecie, 1500 zł, a jeden dzień tygodniowo jednak tracę na to partautowanie, na to przeglądanie, gdzieś tam przy tym Bricklinku tracę. Za Wiecie, to wbrew pozorom nie jest duży pieniądz, bo no jakby ten czas poświęcając na miksy pozwoli mi zarobić dużo więcej niż na to partoutowanie, na której dużej sprzedaży nie mam. I wcześniej mówię, podchodziłem do tego i tak super, gdzieś tam to się sprzeda, gdzieś tam ta hajs wpada, ale kurczę, jednak coraz więcej go leży. W związku z tym myślę, że takie sprzedawanie gotowych zestawów będzie szło szybciej i w efekcie oczywiście będę zarabiał mniej na pojedynczych zestawach, ale zestawów samych w sobie będę sprzedawał więcej. Więc przypuszczalnie zamiast tego 1500, który w zeszłym roku zarobiłem na Bricklinku na elementach pojedynczych i 10 tysiącach, które mi tam leży na magazynie, sprzedam na przykład na Allegro zestawów za 2,5 tysiąca, wkładając dużo mniej pracy, nie bawiąc się w part out, który mnie po prostu nuży i będzie po prostu lepiej. Oczywiście, czy będzie, czy nie będzie, to już pokaże życie. Tak jak mówiłem, tutaj te elementy teraz będę sprzedawał, ale będę je pakietował. Nie wiem, czy pamiętacie, jeszcze rok czy 2 lata temu sprzedawałem na sztuki te wszystkie elementy, jednakże później je zdjąłem właśnie przez to, że też mnie to nużyło. Jednakże teraz mam tutaj elementów mimo wszystko za ponad 10 tysięcy według Bricklinka i po prostu jest to warto wystawić, bo wiecie, to nie jest mały hajs. Będę więc to pakietował, jakaś część oczywiście będzie mi szła na Allegro, a reszta będzie leżała i to jest dokładnie to samo. Natomiast nie dokładając nowych na Allegro powoduje, że nie będę się nużył, a nowe będę już dawał pełne zestawy, więc jak na ironię będę miał więcej czasu, bo nie będę musiał go tyle poświęcać na chociażby part-out, więc czasu będzie więcej. O, na przykład tu mam jeszcze taki zestaw, który kończę part-outować. Nie będę go więc part-outował, będzie więcej czasu na zestawy i sprzedaż też po prostu będzie lepiej hulać. Można by rzec, że są to więc kolejne duże zmiany na przystani. Bardzo, przyznacie, spore. I zapytacie, czemu w ogóle tak często i dużo tych zmian? Tak jak mówiłem, nie ma oficjalnego, słuchajcie, podręcznika do tego biznesu. Musimy sobie trochę radzić na opak. Oczywiście za kilka lat będziecie mieli znacznie lżej, bo będzie takich trochę filmików jak chociażby mój na YouTubie. Jednakże, tak jak mówię, po pierwsze, nie da się w jedną osobę zrobić zbyt wielu, nie da się prowadzić i miksów, i elementów na części, i Bricklinka, i w ogóle. Fakt faktem, gdzieś tam moja dziewczyna często mi w biznesie pomaga, coraz częściej chcę ją wciągnąć, by w ogóle ze mną pracowała, ale tak czy siak myślę, że nawet jak to zrobi, będziemy skupiać się na miksach, bo to mnie jara, to jest najfajniejsze i jest tutaj co robić. W dwie osoby dalej to myślę byłoby mało, może jakby nas było 3-4 na firmie, czego aktualnie nie planuję, to może wtedy mógłbym jedną osobę do Bricklinka oddelegować. Tymczasem bawienie się w małą liczbę klocków na Bricklinku nie ma sensu. Bawienie się w dużą uniemożliwiałby mi miksy, a z tego rezygnować nie chcę, bo tu jest nie tylko większy hajs, ale też to, co mnie po prostu, powiedzmy, jara. W związku z tym taka moja decyzja, więc można by rzec, nie tylko fizycznie, faktycznie sklep jest już zamknięty, pamiętajcie, nie przyjeżdżajcie do mnie nigdy w ciemno. A po drugie sklep na Bricklinku również będzie znikał, ale wiele teraz elementów popakietuję i będzie lądowało na moim Allegro. Takie zmiany, moi drodzy, to nie koniec zmian, bo również w tym tygodniu powinien pójść film pod tytułem Czystka, bowiem będę robił dość dużą czystkę na firmie, w sensie To nie znaczy, że będę rzeczy wywalał, czy coś tutaj jeszcze zmieniał, bo już myślę, że to już jest prawie finalna forma mojego biznesu po tym Bricklinku i zamknięciu sklepu. Ale no, zobaczycie zresztą. Zostawcie suba, by tego filmu, moi drodzy, nie przegapić. A dzisiaj wam bardzo dziękuję. Piszcie koniecznie w komentarzach, co sądzicie o takich zmianach. Nawet nie prowadząc biznesu, po prostu. Co sądzicie o wprowadzeniu takich zmian i bądźcie na kolejnych filmach oczywiście. Dzięki, że byliście dzisiaj. Bye!